Cześć, dzień dobry, witam Was bardzo serdecznie. Ja nazywam się Beata Kielar-Tamert i jestem radcą prawnym. Witam Was w moim cyklu filmików pod tytułem 5 minut dla prawa. Dzisiaj, podobnie jak poprzednie filmy, ten będzie dotyczył takich pytań, które zadawane są często przez naszych klientów, przez osoby, którym tutaj doradzamy w kwestiach tego, jak zachować się na terytorium Polski i w jaki sposób sobie tutaj poradzić. Otóż słuchajcie, pytania takie mamy dosyć częste. Stwierdziliśmy, że nagramy o tym filmik, ponieważ może rozprzestrzeni się to gdzieś dalej w eterze i ludzie będą wiedzieli, co mają, czy kwarantanna. Pierwsze takie pytanie, czy kwarantanna obowiązuje. Słuchajcie, kwarantanna dla osób uciekających z terytorium Ukrainy, z terytorium objętego wojną nie obowiązują, czyli ludzie na granicy są przepuszczani przez Straż Graniczną bez konieczności posiadania testów PCR, tudzież zaświadczeń o przebytych chorobach. Kwarantanna nie obowiązuje. Mamy też takie pytanie, jak przedłużyć legalny pobyt, prawda, osób, które przebywają w Polsce, pokończyły im się wizy, czy są na ruchu bezwizowym, na tak zwanej biometrii. Proszę Państwa, rząd zamieszcza takie informacje na stronie dedykowanej dla Ukraińców www.ua.gov.pl. Gdzieś tutaj umieszczę link do tej strony internetowej. Tam ta strona będzie codziennie niemalże aktualizowana i będą na niej zamieszczane informacje związane z szczegółowe informacje właśnie na ten temat. Także proszę się nie martwić, Państwa pobyt, nawet jak jest tutaj na terytorium Polski, odbywa się bez ważnych dokumentów, on jest legalny. Jeżeli chodzi o to, czy mogę wyjechać do innego kraju, będąc w Polsce, też takie pytania padały. Mam siostrę w Niemczech, czy mogę wyjechać do Niemiec? Proszę Państwa, jesteśmy na terytorium Polski i znamy polskie przepisy prawne, polskie przepisy ustawy o cudzoziemcach. Jeżeli chodzi o prawo i restrykcje związane z pobytem na terytorium innych państw, niestety trzeba skonsultować się tutaj z ambasadą danego kraju, która takich informacji Państwu udzieli. Na jakich zasadach możemy opuścić Polskę i wjechać na terytorium innego państwa Unii, czy też w ogóle innego państwa na świecie. Jakie są potrzebne dokumenty na granicy? Państwo pytacie, jakie są potrzebne dokumenty na granicy. Proszę Państwa, mamy korytarz humanitarny. Rząd wprowadził tak zwany, w cudzysłowie, korytarz humanitarny polegający na całkowitym ułatwieniu wjazdu obywateli Ukrainy uciekających przed reżimem Putina do Polski, więc jakiekolwiek dokumenty, cokolwiek Państwo wyjeżdżacie, bierzecie ze sobą cokolwiek, jakiekolwiek dokumenty, mogą być akty urodzenia dzieci na przykład, mogą być jakieś starsze dokumenty potwierdzające Państwa tożsamość. Jeżeli nie posiadacie Państwo paszportów, też nie jest to problemem. Proszę przyjechać na granicę. Państwo jesteście w sytuacji ekstremalnej. Straż Graniczna oczywiście ma obowiązek weryfikowania tożsamości państwa, ale nie ma konieczności przedstawiania aktualnych wiz z ambasady czy aktualnych paszportów biometrycznych. Możecie Państwo przyjechać na jakimkolwiek dokumencie, który by potwierdzał Państwa tożsamość. Na dniach na stronie internetowej ua.gov.pl, jeszcze raz powtórzę, będą te dane aktualizowane. Rząd będzie podawał wskazówki, co robić dalej z tymi dokumentami, jak w dalszym ciągu legalizować ten pobyt na terytorium Polski. Także wszystkiego dobrego, cześć.